Cześć, witam Was na kanale Frizo. Po dzisiejszym odcinku serii Buduj za frizo, będziecie wiedzieć, na jakie elementy zwrócić uwagę, odbierając instalację podłogówki. Zostańcie do końca, ponieważ pokażemy Wam najczęściej popełniane błędy przy wykonywaniu podłogówki. Wciąż wielu z Was ogląda nasze filmy, ale ich nie subskrybuje. Dlatego zachęcam Was do kliknięcia w czerwone pole z napisem subskrybuj dzwoneczek obok, tak aby zawsze otrzymać powiadomienie o naszym nowym odcinku. Nie przedłużajmy, zaczynamy! Błąd pierwszy, brak projektu. Bez projektu nie będziecie w stanie wiedzieć, czy macie dobrze wykonaną instalację podłogówki. Tutaj macie zawarte informacje o zapotrzebowaniu cieplnym, czyli jakie będą wyliczone temperatury zasilania i powrotu z podłogówki. Dodatkowo będziecie mieć rozrysowaną każdą pętlę, czyli będziecie wiedzieć, jaka jest długość każdej pętli, jak gęsto powinna być ułożona oraz jaki powinien być przepływ każdej pętli podłogówki. Już na tym etapie musicie wybrać materiał, jaki będziecie mieć na podłodze. Czy będą to płytki, panele, bądź podłoga drewniana. Te wszystkie elementy mają wpływ na końcowe wyliczenia. Błąd drugi zła organizacja pracy. Pamiętajcie, że instalacja podłogówki powinna być wykonana na sam koniec czyli po wszystkich innych instalacjach: kanalizacyjnej, wodnej, elektrycznej, e, instalacji wentylacji. Oraz yy, po tynkach. A dlaczego? Ponieważ minimalizujemy ryzyko, że kolejne ekipy uszkodzą nam naszą podłogówkę. Błąd trzeci. Źle przygotowane podłoże. Przed przystąpieniem do układania podłogówki musimy odpowiednio wyrównać, oczyścić i wysuszyć naszą podłogę. A dlaczego? Ponieważ mokra podłoga może w przyszłości powodować pojawianie się nieprzyjemnych zapachów. Podłoga powinna być równa, tak aby warstwa wylewki była na odpowiedniej, równej grubości. To zapewni nam równy stopień oddawania ciepła. Powierzchnia powinna być odpowiednio wyczyszczona po tynkach, czyli bez jakichś małych kamieni, kamyczków, tak aby w przyszłości nie doszło do uszkodzenia warstwy izolacyjnej. Błąd czwarty: brak izolacji przeciwwilgociowej. Posadzka na parterze powinna być dodatkowo zabezpieczona folią przeciwwilgociową, tak aby zabezpieczyć się przed wilgocią, która jest w gruncie. To nas zabezpieczy przed pękaniem w przyszłości posadzki. Podłoga na piętrze nie musi mieć takiej izolacji. Pamiętajmy, aby folię ułożyć szczelnie i najlepiej lekko ją wywinąć, tak aby stworzyć. Mały, delikatny cokół. Błąd piąty: brak izolacji termicznej. Zanim przejdziemy do poprawnego ułożenia instalacji termicznej, najpierw musimy wyznaczyć jej grubość. Grubość izolacji termicznej możemy odczytać z projektu, ale również powinniście ją sprawdzić na waszej budowie, czy macie na odpowiedniej wysokości osadzone na przykład okna balkonowe. Następnie musicie wybrać odpowiedni materiał, czyli odpowiedni styropian. Jest to inny styropian niż ten, który jest wykorzystywany na elewacji. Teraz Wam pokażę, jak powinna wyglądać prawidłowo ułożona izolacja. Zobaczcie, styropianów nie możemy układać jeden na drugim, tak aby tworzyły się linie na łączenia, ponieważ na tych liniach będzie najczęściej dochodziło do oddawania ciepła, czyli to będą te straty ciepła. Styropian powinniśmy układać na zakładkę. A o co chodzi? Musimy za każdym razem zrobić pewnego rodzaju przesunięcie. Czyli tu musimy układać tak, tu musimy więcej tak. I tutaj. Zobaczcie, nie ma ani jednej linii, która by nam się pokrywała. Kolejną warstwę nie układamy tutaj, tak aby tworzyła tu się jedna linia, tylko znów musimy zrobić przesunięcie. No i tak się prezentuje kawałek podłogi, którą powinniście mieć wykonany, taką robotę powinniście odebrać. Teraz musimy sprawdzić, czy mamy jedną szczelną warstwę izolacji. Jeżeli mamy jakieś pustki, powinny być one wypełnione np. przykład specjalną pianką bądź styrobetonem, zabezpieczy to nas przed występowaniem punktowych strat ciepła. Błąd szósty, brak folii termicznej. Całą powierzchnię styropianu musimy ułożyć folię termiczną. A dlaczego? Po pierwsze, aby zabezpieczyć warstwę styropianu przed dostaniem się wilgoci z wylewki. Dodatkowo mamy nadrukowaną podziałkę na naszej folii, co ułatwi nam późniejsze układanie rurek podłogówki. A po trzecie, mamy tutaj warstwę odbijającą promieniowanie ciepłe, cieplne, a jak wiemy, podłogówka głównie oddaje ciepło poprzez promieniowanie. Na co zwrócić uwagę? Aby była to jedna szczelna powierzchnia i wszelkie łączenia folii wykonywać na zakładkę, zachowując również podziałkę. Błąd siódmy, brak warstwy brzegowej. Wylewka pod wpływem temperatury będzie zwiększała swoją objętość. Dlatego też nie możemy szczelnie wypełnić całego tego pomieszczenia i musimy zastosować. Warstwę brzegową, która jest po prostu folią o grubości 5 mm i zapewni tą potrzebną przestrzeń do tego, aby podłoga mogła pracować, czyli mogła się rozszerzać i kurczyć. Jeżeli byśmy jej nie zastosowali, dochodziłoby do pękania naszej posadzki. Na co zwrócić uwagę, gdzie szukać błędów? Warstwa brzegowa musi mieć zachowaną ciągłość, czyli musi być położona wzdłuż wszystkich ścian. Dodatkowo musi wystawać powyżej wysokości naszej wylewki. Dodatkowo nie może być w żadnym miejscu zagięta i trzeba zwracać uwagę na zachowanie kątów prostych na narożnikach. Błąd ósmy. Nieodpowiedni dobór rozdzielacza. Zanim przejdziemy do układania rur ogrzewania podłogowego, Musimy sprawdzić na projekcie lokalizację rozdzielacza ogrzewania podłogowego. Dodatkowo musimy wybrać odpowiedni rozdzielacz. Jaki to odpowiedni rozdzielacz? Rozdzielacz wyposażony w rotametry, czyli w urządzenia, które pokażą nam, jaki jest przepływ danej pętli oraz dodatkowo umożliwią nam wyregulowanie każdej pętli osobno, zgodnie z tym, co zostało wyliczone w naszym projekcie. Dodatkowo Rozdzielacz powinien umożliwić nam zamontowanie siłowników termoelektrycznych na powrocie z każdej pętli, tak aby można było sterować niezależnie temperaturą w każdym pomieszczeniu. Zastosowano tutaj rozdzielacz Prokalida wykonany z poliamidu. Rozdzielacz będzie wykorzystywany do grzania i do chłodzenia. Dzięki temu, że jest on wykonany z tego materiału, ograniczamy tutaj zjawisko wykroplania się wilgoci latem. Dodatkowo rozdzielacz jest w 100% odporny na korozję. Błąd 9. Źle ułożona rura. Aby zweryfikować, czy mamy dobrze wykonaną podłogówkę, musimy wziąć do ręki projekt ogrzewania podłogowego. I teraz musimy sprawdzić, czy mamy odpowiednią ilość pętli grzewczych w danym pomieszczeniu. Dodatkowo, czy mamy zachowany odpowiedni rozstaw. Pomiędzy rurkami ogrzewania podłogowego, zgodnie z tym, co zostało zawarte w projekcie. Z projektu możemy również odczytać miejsca, w których powinny być szczeliny dylatacyjne. Umożliwiają one kompensację naprężeń i zabezpieczają przed pękaniem posadzki. Dokładnie do takiego samego celu służy taśma brzegowa. Eee, powinny być zastosowane na dużych powierzchniach, taką jak tutaj mamy, i rozdzielać jedną płytę grzewczą od drugiej. Dodatkowo powinny być zastosowane w przejściach, czyli w progach pomiędzy pomieszczeniami. Teraz musimy bardzo szczegółowo sprawdzić, czy wszystkie rurki podłogówki są odpowiednio zaczepione. Tu widać, że brakuje jednego zaczepu. Eee, tak samo tutaj. A dlaczego to tak istotne? Ponieważ jeżeli napełnimy te rurki czynnikiem grzewczym, to pod wpływem ciśnienia one się dodatkowo odkształcą, a to spowoduje, że będą nierównomiernie przykryte warstwą wylewki, co może powodować, że będzie po prostu nad nimi zbyt cienka warstwa, a to skutkować będzie kruszeniem bądź pękaniem posadki. Kolejny element, na który należy zwrócić uwagę, to przy przejściach przez ściany rurek yy, są one zabezpieczone odpowiednim peszlem, izolacją, tak aby zabezpieczyć je przed uszkodzeniem. Kolejne newralgiczne miejsca, na które musimy zwrócić uwagę, to wszelkiego rodzaju załamania na rurce. Zobaczcie, w momencie, kiedy zbytnio zagniemy rurkę, może dojść do nieodwracalnego zagięcia, tak jak ma to miejsce tutaj. Takie miejsce powinno być wyeliminowane i poprawione. Na przykład wstawiają tutaj dodatkowy odcinek. Takich miejsc szukamy wszędzie tam, gdzie mamy mocno zagięte rurki. A dlaczego to tak istotne? Ponieważ takie zagięcie będzie powodowało nieodpowiedni przepływ, albo może w ogóle tego przepływu w takiej pętli nie być. Kolejny błąd to brak oznaczenia każdej pętli grzewczej. Czyli powinniśmy w tym momencie oznaczyć, że pętla pierwsza odpowiada nam za sypialnię na piętrze, pętla druga za łazienkę na piętrze. Do tego możemy wykorzystać e, oznaczenia, które znajdują się w zestawie wraz z rozdzielaczem e, Prokalida. E, jest to ostatni moment przed wylewkami, aby odpowiednio to zrobić. Po wylewkach będzie już trudno nam dojść do tego, a to jest ważne, ponieważ musimy z projektu później odczytać odpowiednią nastawę e, przepływu w każdej pętli. Jeżeli będziecie widzieć miejsca, takie jak to, które nie mają położonej rurki podłogówki, musicie sprawdzić i upewnić się, czy w przyszłości macie tutaj przewidziane na przykład szafy pod zabudowę, pod którymi nie trzeba stosować ogrzewania. Takie informacje powinny być zawarte już w projekcie. Musimy też sprawdzić, czy rurę mamy położoną w jednym kawałku. Oczywiście dopuszczalne są łączenia, jednak starajmy się ich wystrzegać, bo są to miejsca narażone na przecieki. Błąd 10. Brak próby szczelności. Zanim odbierzecie wszystkie prace związane z ogrzewaniem podłogowym, należy wykonać próbę szczelności całej instalacji, która zostanie udokumentowana odpowiednim protokołem z tej próby. Tylko z tym dokumentem będziecie mieć gwarancję i pewność, że macie szczelny układ i możecie przejść do kolejnego etapu, jakim jest wylewka. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, ponieważ niedługo będziemy Wam pokazywać odcinek z przeprowadzonej próby szczelności tej instalacji. A teraz dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie o motywacyjnej łapce w górę dla całego naszego zespołu i zobaczcie sobie odcinek o rekuperacji. Link tutaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.